Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Autor Georgina Elustondo. Aktualizacja osiemnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, godzina dwudziesta druga dwadzieścia jeden E D T. Opublikowano siódmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiąta trzydzieści E D T. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego możesz wygodnie siedzieć w swoim samochodzie i swobodnie jeździć nawet w nieco nieprzyjaznym terenie? Być może myślisz o siedzeniach lub dobrej kabinie samochodu i oczywiście te rzeczy się sumują. Ale to zawieszenie samochodu robi wielka różnicę. Zobaczmy, ile jest rodzajów zawieszenia samochodowego i jakie są ich cechy. Tak, gaszcz sprężyn i amortyzatorów, które widzisz pod samochodem, zapewnia płynną jazdę, istnieją różne rodzaje zawieszenia samochodowego. A tutaj powiemy Ci, jakie one są. Różne rodzaje zawieszeń samochodowych, które można znaleźć jednego. Zawieszenie wielowahaczowe lub wielowahaczowe dwa. Sztywne zawieszenie osi trzecie, zawieszenie MacPhersona czwarte, zawieszenie niezależne pięć. Zawieszenie sztywne lub na resorach piórowych sześć. Zawieszenie na wahaczach wleczonych siedem. Zawieszenie z podwójnymi wahaczami ośmiu. Zawieszenie pneumatyczne. Zawieszenia różnią się w zależności od typu nadwozia pojazdu, a czasem nawet marki. Oto osiem powszechnie stosowanych zawieszeń samochodowych. Pierwsze zawieszenie wielowahaczowe lub wielowahaczowe, jak sama nazwa wskazuje, ten typ zawieszenia ma wiele ogniw przymocowanych do ramy samochodu i zespołu koł. Te wielowahaczowe zawieszenia mogą dostosować się do każdej siły, która jest na nie rzucana i dlatego S A one również stosowane w pojazdach terenowych. Układy zawieszenia Multilink S A stosowane w tylnych oponach, aby zapewnić bardzo komfortową jazdę i dobra przyczepność. W przypadku ostrego zakrętu zawieszenie to utrzymuje koła przyklejone do podłoża. Ten typ zawieszenia występuje głównie w samochodach klasy premium ze względu na złożoną konstrukcję, a wszelkie uszkodzenia skutkują. Kosztowna i czasochłonna naprawa. Drugie sztywne zawieszenie osi. Zawieszenie osi sztywnej, znane również jako zawieszenie osi belkowej, posiada os, która jest prostopadła do pojazdu i jest połączona z kołami za pośrednictwem osi koła i może być połączona ze sprężynami piórowymi lub sprężynami śrubowymi. Sztywna os jest bardzo wytrzymała i może przenosić dużo obciążenia. W przeciwieństwie do większości nowoczesnych zawieszeń, zawieszenie ze sztywną osią ma bardzo prostą konfigurację, co ułatwia jego naprawę i wymianę. Zawieszenie to i jego zmodyfikowane wersje S A stosowane w ciężkich pojazdach ze względu na ich nosność oraz w samochodach terenowych. Ze względu na oszczędność miejsca i lepszą artykulację. Zawieszenia te nie są jednak przeznaczone do jazdy z dużą prędkością i pokonywania ciasnych zakrętów. Trzecie zawieszenie MacPhersona, opracowana przez amerykańskiego inżyniera motoryzacyjnego Earla MacPhersona, kolumna MacPhersona jest jednym z najczęściej stosowanych systemów zawieszenia w samochodach. Kolumna MacPhersona jest powszechnie stosowana ze względu na swoją prosta konstrukcję i zdolność do zapewnienia komfortu, kontroli, a jednocześnie zajmuje niewiele miejsca. Cecha wyróżniającą było właczenie sworznia zwrotnicy do samego zawieszenia, stąd jego zastosowanie w przednim zawieszeniu. Zawieszenie składa się z amortyzatora, zwrotnicy z dwoma wspornikami i wahacza poprzecznego. Górne mocowanie na zwrotnicy łaczy się z amortyzatorem, podczas gdy dolne mocowanie łaczy się z wahaczem, umożliwiając podwoziu i kołu poruszanie się zgodnie. Zawieszenie można modyfikować, aby dostosować je do różnych pojazdów i warunków jazdy. Czwarte zawieszenie niezależne. Niezależne zawieszenie to system zawieszenia, który jest dopasowany do każdego koła z osobna. Oznacza to, że nierówności odczuwane przez jedno koło nie mają wpływu na pozostałe. Zapewnia to bardzo komfortowa jazdę i kontrolę nad pojazdem. Zawieszenia wykorzystujące ten system to między innymi MacPherson Strut, Double Wishbone Suspension, Multilink Suspension, inne. Piąte zawieszenie sztywne lub na resorach piórowych, podobnie jak zawieszenie osi belkowej, sztywne zawieszenie resoru piórowego wykorzystuje resory piórowe jako amortyzatory zamiast sprężyn śrubowych. Resory piórowe to długie pakiety materiału sprężynowego, głównie stali, które uginają się pod naciskiem osi pojazdu. Resory piórowe mogą wytrzymać duży ciężar bez pocenia się, co czyni je idealnymi do stosowania w pojazdach użytkowych. Nie są one jednak zaprojektowane z myślą o komforcie jazdy przy dużych prędkościach lub ciasnych zakrętach i spowodują, że zawieszenie zmieni prowadzenie pojazdu, jeśli zostanie umieszczone w takich warunkach. Szóste zawieszenie na wahaczach wleczonych. Zawieszenie wahaczy wleczonych składa się ze stalowego ramienia, którego koniec obraca się w kierunku podwozia pojazdu, a drugi koniec w kierunku tylnej osi i amortyzatora. Stosowane głównie z tyłu pojazdu, zawieszenie z wahaczem wleczonym nie może być używane w ciężkich pojazdach, ponieważ istnieje możliwość wygięcia ramienia, co utrudniłoby prowadzenie. Najczęstszym przykładem zawieszenia wahaczowego jest tylne koło motocykla. Siódme zawieszenie z podwójnymi wahaczami. Podwójny wahacz jest jednym z najbardziej wyrafinowanych zawieszeń, jakie kiedykolwiek wyprodukowano. I najbardziej skutecznym w łagodzeniu nierówności na drodze. Zawieszenie z podwójnymi wahaczami składa się z dwóch ramion A, które wyglądają jak widelce. Taki układ jest spotykany tylko w niezależnych zawieszeniach i pozwala na większą kontrolę i komfort nawet przy dużych prędkościach i szybkim pokonywaniu zakrętów. Ze względu na swoją zwinność, stabilność i komfort, zawieszenie z podwójnymi wahaczami i jego zmodyfikowane wersje S A stosowane w samochodach luksusowych, sportowych i wyścigowych. Ósme zawieszenie pneumatyczne. Zawieszenie pneumatyczne lub komory powietrzne to rodzaj zawieszenia, które wykorzystuje spry powietrzne zamiast konwencjonalnych cewek i amortyzatorów. Spry pneumatyczne mogą być napełniane powietrzem za pomocą sprężarki powietrza, a także mogą być opróżniane w celu dostosowania wysokości jazdy pojazdu.
Zawieszenie pneumatyczne jest jednym z najbardziej komfortowych i nośnych zawieszeń, dlatego jest stosowane w większości luksusowych i sportowych samochodów z najwyższej półki. Ze względu na swoją nośność S A, one również stosowane w wielu samochodach ciężarowych i autobusach. Zawieszenia pneumatyczne S A bardzo elastyczne i wraz z komputerem pokładowym można je dostosować do dowolnej wysokości, ładunku lub pasażera, aby spełnić wymagania. Zawieszenie samochodu pochłania uderzenia lub nierówności, zanim uderza one w rejm, zapewniając komfortową jazdę. Co więcej, zaawansowane systemy zawieszenia mogą dostosowywać się do rodzaju drogi, automatycznie ustawiać się tak, aby wyboista droga stała się spacerkiem po parku. Zanim poznasz różne rodzaje zawieszenia samochodowego, powinieneś poznać kilka elementów, które S A prawie takie same we wszystkich typach układów zawieszenia. S A to amortyzator, jego zadaniem jest pochłanianie wstrząsów i nierówności na drodze. Odbywa się to poprzez pochłanianie energii kinetycznej przenoszonej z koła na rejm i przekształcanie jej w energię cieplną. Dlatego amortyzatory S A wypełnione olejem, aby utrzymać je w chłodzie podczas ciągłego pochłaniania wstrząsów z drogi. Amortyzator redukuje wibracje i zapobiega podskakiwaniu pojazdu. Cewki lub spre. Cewki również pochłaniają wstrząsy i ściskają się w zależności od obciążenia pojazdu. Cewki i amortyzatory najczęściej współpracują ze sobą, aby zapobiegać przechyłom nadwozia, T J. Zapobiegać przewróceniu się samochodu w przypadku zakrętu przy dużej prędkości. Przegub kulowi. Ponieważ podczas skręcania samochodu działa wiele sił obrotowych, przegub kulowi pomaga jako os obrotu, aby wygładzić proces. Ramię przegubowe. Ramię przegubowe, znane również jako ramię kierownicy, łączy zawieszenie z kołem. Ramię przegubowe, będące bardzo ważną częścią układu zawieszenia, funkcjonuje jako punkt styku między zawieszeniem a kołem. Może Cię zainteresować, kiedy wymienić amortyzatory w samochodzie. Olej do układu kierowniczego, co to jest, który wybrać i dlaczego jakość jest kluczowa, jakie modyfikacje można wprowadzić, aby zwiększyć moc silnika samochodu? Coilovers, czym S A i czym różnią się od amortyzatorów? Jak czyścić układ chłodzenia w samochodzie?